Powiedziała Pani o swoich czworonożnych przyjaciołach. Ostatnio zamieściła Pani na Instagramie właśnie post, że jest coraz więcej miejsc w Warszawie, do których można przychodzić ze zwierzętami. I zgodzi się Pani z tym, że często psy w restauracjach są grzeczniejsze niż dzieci? Kiedyś Kinga Rusin mi na to zwróciła uwagę. Przemyślałem i rzeczywiście, bo ludzie, którzy idą z psem do restauracji, to jednak wiedzą, że to jest pies, który potrafi się zachować.
Nie tylko są grzeczniejsze, ale również są czystsze, jak pan <laughs> zauważy. Oczywiście nie do wszystkich restauracji w Monako też nie wszędzie można wprowadzać psy. Niemniej w restauracjach, które są na zewnątrz, są bardzo mile widziane, zwłaszcza w Café de Paris, gdzie właściwie wszyscy przychodzą ze swoimi pupilami. Tak po prostu jest. Kochajmy zwierzęta, bo my jesteśmy też zwierzętami i czasem groźniejszymi dla siebie niż zwierzęta, które są de facto zwierzętami.